I okej.
Dzień dobry. Marek Dyszy, przewodniczący Zarządu Związku Komunalnego Komunikacja Międzygminna w Chrzanowie. Otwieram posiedzenie komisji powołanej celem przeprowadzenia postępowania przetargowego o udzielenie zamówienia publicznego na zadanie wykonanie usług autobusowego transportu publicznego na liniach komunikacji miejskiej o następujących numerach: 3, 9, 10, 15, 30, 31, 32A, w tym część zadań linii 17A, na liniach 32B, 35, 41 i 42. Znak sprawy postępowania OA 271 11 2020. Celem posiedzenia komisji jest otwarcie ofert w prowadzonym postępowaniu i otwarcie ofert odbywa się z wykorzystaniem środków porozumiewania się na odległość, to jest w trybie zdalnym. Witam wszystkich uczestników transmisji, w tym w szczególności członków zarządu naszej jednostki. Witam oferentów i wszystkie osoby zainteresowane. Zgodnie z uchwałą numer 15/09/2020 zarząd ZKKM w Chrzanowie w dniu 30 września 2020 roku powołał komisję przetargową w składzie: przewodniczący komisji Marek Dyszy, sekretarz komisji pani Anna Stolarz, członek komisji pan Grzegorz Piotrowski, drugi członek komisji pani Paulina Porębska, trzeci członek komisji pan Sebastian Dzedzyk. Proszę teraz o potwierdzenie obecności członków komisji.
Marek Dyszy obecny, pani Anna Stolarz.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pan Grzegorz Piotrowski.
Obecny.
Pani Paulina Porębska.
Obecna.
Pan Sebastian Zedzyk.
Obecny.
Skład komisji w 100% uczestniczy w dzisiejszym posiedzeniu. Wyłoniony wykonawca realizować będzie usługi w ramach zadania, na które złoży ofertę i gdy jego oferta zostanie wybrana, realizować będzie te usługi w okresie od 1 marca 2021 do 28 lutego 2031 roku, czyli przez 10 lat. Za chwilę nastąpi otwarcie ofert, ale zgodnie z ustawą Prawo zamówień publicznych zamawiający ma podać wartość zamówienia, ma podać kwotę, jaką chce przeznaczyć na realizację tego zadania i uchwałą zarządu ta kwota wynosi 75 352 065 zł i 72 grosze. Formalności zostały dopełnione, zatem proszę przystąpić do czynności otwarcia, o zalogowanie się do mini portalu, aby rozszyfrować, rozkodować złożone oferty.
Jak Państwo widzą na ekranie, w <clears throat> wymaganym przez zamawiającego terminie ofertę złożył jeden wykonawca. Jest to Transgór Spółka Akcyjna. Oferta wpłynęła 7 stycznia 2021 roku o godzinie 13:46.
No dobra, okej. Teraz przejdźmy do tego katalogu, gdzie jest na pulpit, po lewej stronie pulpit, wyżej, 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 pulpit.
Jest.
Poniżej pobranych. Troszkę. Już sekundkę. Oferty szyfrowane. Okay. Teraz to jest ten otwieramy.
Tak, otwieramy formularz.
To sekundkę, tylko udostępnię ekran.
W formularzu interesuje nas cena całej oferty brutto. Jak widzimy, wykonawca zaproponował wykonywanie tej usługi za cenę 114 877 826 zł.
Teraz
Jeszcze 5A i 5B musimy.
Dobra, to proszę zamknąć.
Tak.
I teraz otworzyć 5A. 5A.
Oczywiście formularz ofertowy wypełniony w całości jest bardziej obszerny, niemniej jednak otwarcie ofert ogranicza się do podania łącznej ceny ogólnej.
Inne ważne dokumenty, które mają znaczenie i wpływ na ocenę tych ofert, to stosowne oświadczenia. Oświadczenie o dysponowaniu taborem autobusowym oraz oświadczenie o dysponowaniu zapleczem technicznym. Oświadczenie pierwsze, które złożył wykonawca, odczytuję w następujący sposób. Przystępując do udziału w postępowaniu o udzielenie zamówienia publicznego prowadzonego w trybie przetargu nieograniczonego pod nazwą Świadczenie usług w zakresie publicznego transportu zbiorowego na obszarze funkcjonowania ZKKM w Chrzanowie na liniach autobusowych o numerach 3, 9, 10, 15, 30, 31, 32A, w tym część zadań na linii 17A, 32B, 35, 41 i 42, pod rygorem rozwiązania umowy bez zachowania okresu wypowiedzenia, Oświadczam w imieniu wykonawcy Transgór Spółka Akcyjna, że na dzień realizacji usługi będziemy dysponować taborem autobusowym o parametrach określonych w punkcie 9.1 podpunkt 3 specyfikacji i będziemy utrzymywać ten tabor lub nowszy i o lepszych parametrach technicznych przez cały okres realizacji usługi.
Sekundę, sekundę.
Tak.
Jeszcze sekundę. Sekundę, sekundę.
To jest oświadczenie potwierdzające, że na dzień rozpoczęcia realizacji usługi ten tabor będzie w dyspozycji wykonawcy.
Sekundę. Jeszcze musimy zdjęcie. To jest dokładnie oświadczenie.
Tak. I teraz przejdziemy
I sekundkę. I jeszcze musimy pokazać jedną rzecz. Ofertę. Już jest otwarcie tutaj. Sobie zamkniemy. I jeszcze raz formularz ofertowy. Sekundę musimy pokazać. Ponieważ pan będzie mówił, że nie było oferty widać. Jeszcze raz pokazujemy, gdzie jest ta kwota.
punkty 2, 4.
O, tutaj jest.
No,
Ach, tak, ale aktywny ekran był jeszcze z portalu. Tutaj jest kwota, którą złożył oferent.
Tak. Ponownie wyświetlamy formularz ofertowy. Cena całej oferty netto 106 368 357 zł 68 groszy. Po doliczeniu podatku VAT kwota, cena oferty brutto 114 877 826 zł 29 groszy i słownie powtórzono tę kwotę.
Teraz przejdziemy do załącznika 5b.
Sobie zamkniemy to. Formularz ofertowy. 5B.
Kolejne oświadczenie, jakie wykonawca musiał złożyć w celu, aby ocenić jego ofertę na dzień dzisiejszy, to oświadczenie o posiadaniu zaplecza technicznego. Transgór Spółka Akcyjna oświadczyła, na dzień rozpoczęcia realizacji usługi będziemy posiadać zaplecze techniczne o parametrach określonych w punkcie 9.1 podpunkt 3 specyfikacji i zobowiązujemy się do jego utrzymania przez cały okres realizacji usługi. Dziękujemy Państwu bardzo za złożenie oferty.
Dziękujemy. Wyświetliliśmy tylko te załączniki, które były istotne. Komisja będzie kontynuować pracę już w trybie niejawnym i będziemy weryfikować całość złożonej dokumentacji, dokonywać oceny punktowej i niezwłocznie przygotujemy informacje, które będą publikowane. Dziękuję za udział w tym posiedzeniu komisji, w otwarciu ofert. Na tym posiedzenie komisji przetargowej zamykam. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.